Cześć! <laughs> Z tej strony Wiktoria z Holistycznie do Zdrowia. I dziś przychodzę do Was z praktyką wdzięczności. Nie wiem, czy praktykujecie, ale z całego serca chciałam, e, chciałabym Was zachęcić do tego. Dlaczego? E, ponieważ w trudnym momentach, w trudnych momentach, a zwłaszcza w tym czasie, myślę, że teraz każdy przechodzi swój roller, roller coaster, e, jest ciężko. Praktyka wdzięczności pozwala wrócić do chwili obecnej, ale do obfitości, do miłości i radości. Wiem, że czasami ciężko docenić nie, y, chwilę obecną, czy to, co się dzieje w naszym życiu, y, bo sama przeżyłam załamanie nerwowe, depresję i wiele innych trudnych y, życiowych sytuacji. Ale to właśnie dzięki praktyce wdzięczności em, mogłam wyjść choć na chwilę, ujrzeć trochę światła, trochę nadziei, trochę wiary. Ponieważ na co dzień <laughs> możemy nie dostrzegać tej obfitości, ale ona jest w każdym naszym, w każdym życiu ona jest i przejawia się w różnych sytuacjach, w różnych ludziach, w różnych momentach. Tylko to jest kwestia, co zauważamy i gdzie, gdzie kierujemy uwagę. Czy kierujemy uwagę na te trudne sytuacje, na nieprzyjemnych ludzi, czy kierujemy właśnie na tą obfitość, którą dostajemy każdego dnia. Ale czym może być ta obfitość? Tak naprawdę <laughs> może być wszystkim to, co nas napełnia. Może być to spotkanie z jakąś bliską osobą albo z osobą, którą nie widzieliśmy się przez kilka lat. Może być to spacer blisko natury, może być to podarowanie sobie kawy, może być to uśmiech dziecka albo jakiejś osoby, którą napotyk- napotykamy przypadkowo. Może być to też obfitość finansowa albo obfitość w cudownym posiłku. Tak naprawdę obfitość pojawia się w naszym życiu każdego dnia i każdego dnia możemy być za coś wdzięczni. Pytanie, czy to zauważamy i czy doceniamy takie małe chwile, małe rzeczy. I z tego miejsca chciałabym zaprosić Ciebie do codziennej praktyki wdzięczności i doceniania tego, co się pojawia. Ponieważ z miejsca braku nigdy nie przyciągniemy obfitości, bo brak przyciąga brak. Tak samo obfitość przyciąga obfitość. Z tego miejsca, z, miejsc, oj, <laughs> z miejsca serducha zapraszam Cię do obfitości, obfitości w życiu na każdej płaszczyźnie, bo na to zasługujemy. <laughs> Na sam koniec zadam to pytanie, bardzo kluczowe pytanie. Za co jesteś dziś wdzięczny? I z tym pytaniem Cię zostawiam. Uściskuję, przesyłam dobrą energię, <laughs> dużo koloru <laughs> i do zobaczenia.